Można tak grać. Kochani, witajcie. To nazywa się szofar. Jest to taki malutki szofar, ale mam to w, w domu także. I dzisiaj jest właśnie specjalne takie Boże święto, które polega na tym, aby właśnie dąć radośnie w szofar. Bóg coś takiego powiedział za czasów Mojżesza. Znajdziemy to w czwartej księdze Liczb, czyli czwarta Mojżeszowa, dwudziesty dziewiąty rozdział, werset pierwszy. Pierwszego dnia siódmego miesiąca będziecie mieli święte zgromadzenie, nie będziecie wykonywać żadnej ciężkiej pracy, będzie to dla was dzień radosnego trąbienia. Tak więc dzisiaj jesteśmy podczas tego, podczas trwania tego wesołego trąbienia, tak jak Bóg kazał. No, no ale dobra, jakoś nie widzimy, że ludzie trąbią. Większość z was prawdopodobnie ten program zobaczy dopiero jak wrócicie z pracy. No to co się dzieje, że my jako osoby wierzące nie celebrujemy tego święta? No, jak już ten temat już poruszam, świąt biblijnych, które znajdziecie w naszej Biblii, tutaj otworzę to chociażby w księdze właśnie e, kapłańskiej, rozdział na przykład dwudziesty trzeci, i tam, tam są opisane wszystkie te święta, które Bóg dał swojemu wybranemu ludowi. No dobrze, no ale ogólnie ja też nie będę tu robił wykładu.
Ale Bóg e, oczywiście w pierwszej kolejności wybrał sobie Izrael i na podstawie Izraela widzimy, jaka jest jego sprawiedliwość, jaka jest jego świętość, jakie są jego oczekiwania. Kiedy przyszedł Jezus, e, dokładnie dziesięć lat później, po tym jak Jezus wrócił do nieba, dopiero zaczęto dopuszczać ludzi z pogan. Więc poganie zaczęli chodzić do synagog, zaczęli się dowiadywać o tych rzeczach, które można przeczytać w pierwszych pięciu księgach właśnie Mojżeszo-, księg mojżeszowych, prawda? I ludzie poznawali Boga, wiarę, do której zostali zaproszeni i wszczepieni poprzez Chrystusa. Oczywiście nie będę robił teraz wykładu, że to się wszystko rozleciało, bo dosłownie, bo wiemy, że to się wszystko rozleciało, bo Żydzi poszli sobie w inną stronę, nie akceptują czegoś takiego jak Brit Hadasza, czyli Nowy Testament, a jeśli chodzi o nas, chrześcijan, to tak szczerze mówiąc bardziej skupiamy się na Nowym Testamencie, nie rozumiejąc rzeczy, które działy się w tak zwanym Starym Testamencie, a Biblia jest przecież całością. To nie jest tak, że tylko o, czytamy sobie tą część, tą mniejszą, a resztę możemy wyrzucić do kosza. Nie, no po coś ta wcześniejsza część też została napisana. Chcę tylko tak fragment przypomnieć takiej piosenki, którą kiedyś śpiewał w dwa tysiące osiemnastym roku Aaron Shust z Aaron, Joshuem Aaronem i tam jest zaczerpnięto oczywiście z Starego Testamentu wersety i ładnie połączone to w jedną piękną pieśń. Jest taka obietnica, że Bóg zgromadzi swój lud w jedno z powrotem.
I will bring you back home. I'll bring you back home, oh my children. You will no longer roam, lost and alone in the night. There is nothing on earth that could take you away. Once I gather you under my wings, I will bring you all back home again.
Ta piosenka, która jest składową wielu wersetów biblijnych, i tam Bóg właśnie w tych wersetach mówi o tym, że, je, że ten lud zostanie zgromadzony w jednym miejscu, pod jego skrzydłami. Dzisiaj jesteśmy świadkami, że tak ponad siedemdziesiąt lat istnieje współczesny Izrael i można powiedzieć, że się to odnosi do tego, ale tak duchowo to się odnosi do tego, że Bóg zgromadzi swoich ludzi, czy to z narodu właśnie żydowskiego, czy też z pogan, którzy zostali zaproszeni i włączeni do ludu Bożego właśnie poprzez Chrystusa.
No i niestety przez to, że historia potoczyła się tak, jak się potoczyła, w Kościele tak naprawdę zapomniano chociażby o tych Bożych Świętach, czyli tak dzisiejsze święto trąbienia. Żydzi natomiast nie zaakceptowali objawienia, które wynika poprzez Chrystusa, że to jest Mesjasz, więc oni jakby zatrzymali się w pewnym miejscu, a my chrześcijanie nie, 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 nie znamy za bardzo punktu wyjścia. I to święto, to radosne święto trąbienia, jak to Bóg powiedział, ono ma miejsce dzisiaj. Ja się cieszę, że zaczynam być świadkiem też i uczestnikiem, bo kanał też powstał w dwa tysiące osiemnastym roku, bo Bóg włożył mi właśnie taką potrzebę poznawania korzeni naszej wiary, ale widzę, że ludzie zaczynają odnajdywać te korzenie. Wczoraj na przykład w Gliwicach było miejsce, miało miejsce takie wydarzenie właśnie w ramach święta e, trąbienia albo trąb. E, I właśnie wczoraj, e, kiedy to święto się zaczęło po zachodzie słońca, e, było święte zgromadzenie. Święte zgromadzenie, bo właśnie te spotkania ludzi wierzących powinny nazywać się świętymi zgromadzeniami. I wczoraj w Gliwicach takie święto, święte zgromadzenie miało miejsce. Tak więc cieszę się, że Kościół zaczyna dostrzegać te rzeczy, które są w cudzysłowie z tak zwanego Starego Testamentu, ale one są przełożone też do Nowego, przeszły do Nowego Testamentu poprzez Chrystusa, który to wypełnił. W Nowym Testamencie znajdziemy takie zapiski, żeby nie było.
Paweł pisze o tym, co dziś nazywamy pochwyceniem, tylko że jakoś w tym temacie nie słyszę nauczań w Kościele, albo jest go stanowczo za mało. Zatem co Paweł napisał? Nagle, w mgnieniu oka na odgłos trąby ostatecznej, bo zabrzmi trąba, umarli powstaną, nieskażeni, a my będziemy przemienieni. Pierwszy list do Koryntian piętnaście, pięćdziesiąt dwa. Gdyż sam Pan zstąpi z nieba z wyraźnym rozkazem, przy wtórze głosu Archanioła i przy dźwiękach trąby, w którą Bóg każe zadąć. Wtedy najpierw powstaną ci, którzy umarli w Chrystusie, potem my, którzy pozostajemy przy życiu, razem z Nim zostajemy porwani w obłokach, w powietrze, na spotkanie Pana. I tak już na zawsze z Nim pozostaniemy. To jest pierwszy list do Tesaloniczan cztery, wersety od szesnastego do siedemnastego. Jak widzisz, to święto, które od wielu pokoleń jest kultywowane przez Izraelitów, ma też dla nas, chrześcijan, bardzo ważne znaczenie, gdyż zapowiada ono powtórne przybycie Jezusa na ziemię jako króla Nie jako ofiarę przebłagalną za grzechy.
Czy też Hebrajczyków dziesięć, dwadzieścia dwa, dwadzieścia pięć. Zbliżmy się szczerym sercem, w pełni wiary, mając serca oczyszczone od złego, sumienia i ciało obmyte czystą wodą. Trzymajmy się niewzruszenie nadziei, którą wyznajemy, bo godny jest zaufania ten, który dał obietnicę. Troszczmy się o siebie wzajemnie, by się zachęcać do miłości i do dobrych uczynków. Nie opuszczajmy naszych wspólnych zebrań, jak to się stało zwyczajem niektórych, ale zachęcajmy się nawzajem i tym bardziej im wyraźniej widzicie, że zbliża się ten dzień. A jaki chodzi dzień? Właśnie ten, o którym przeczytałem w Tesaloniczan. No i o, objawienie Jana, jedenasty rozdział, piętnaście siedemnaście. Siódmy anioł zadał w szofar, zabrzmiały w niebie donośne głosy, mówiąc: Królestwo świata stało się królestwem naszego Pana i Jego Mesjasza i będzie rządził na wieki wieków. Dwudziestu czterech starszych zasiadających na tronach przed obliczem Bożym upadło na twarz i oddało cześć Bogu, mówiąc: dziękujemy Ci, Adonai, Boże wojsk niebieskich, Ty, który jesteś i byłeś, że objąłeś swą władzą i zacząłeś panować. My jesteśmy, to szofar, szofar może nie jest kulturowo nam, nam znany, ale przecież trąby, trąbienie nam się kojarzy z takimi ważnymi uroczystościami, z wejściem na przykład królowej, króla. No zresztą propos królowej, to przecież byliśmy ostatnio świadkami pogrzebu no, no, jednego z najdłużej panujących monarchów na świecie, czyli królowej Elżbiety drugiej, prawda? I tam gdzieś te trąby też trąbiły, czy jak ona wchodziła, jak żyła jeszcze, czy też gdzieś jak tam były jakieś uroczystości związane chociażby właśnie z pogrzebem, więc, więc trąby wiemy, że oznaczają zawsze albo przybycie kogoś bardzo ważnego, albo ogłoszenie czegoś ważnego. I to, co właśnie czytałem, to jest nic innego, jak Jezus wypełni dwie rzeczy, które dotyczą właśnie chociażby tego trąbienia. O po jego powrót na ziemię, ale zanim powróci, to właśnie mamy te wersety związane z pochwyceniem Kościoła. Nie wiem, czy w twoim zborze, w twoim kościele uczy się o tak zwanym pochwyceniu Kościoła, dlatego że Jezus przyjdzie po swoich ludzi. To będzie przed tym, zanim będzie ten ostateczny gniew Boży spadnie na, na, na ziemię. Jezus mówił, że czasy ostateczne będą jak za czasów Noego, czyli też mówił, że to będzie jak za czasów Lota. I to pokazuje, te stare rzeczy, które są opisane właśnie w Starym Testamencie, pokazują rzeczy, rzeczy przyszłe. Czyli lud Boży, tak jak z Egiptu został wyprowadzony,
tam przetrzymał te wszystkie plagi, a potem został uratowany. Tak też ludzie wierzący będą musieli wytrzymać te rzeczy, które się wydarzą w niedalekiej prawdopodobnie przy, przyszłości. Bo patrząc na to, co się dzieje na tym świecie, jak władza staje się coraz taka bardziej, powiedzmy, trochę bezczelna i, i, i nawet nie kryje się z pewnymi zamiarami zniewalania ludzi, czy też, czy też manipulowania ludźmi, ale nie chcę wchodzić na temat polityki, ale to zło, które panuje na tym świecie, oczywiście za zgodą naszego Boga, ponieważ no, to jest konsekwencja, no, albo słuchasz Boga, albo słuchasz kogoś innego, a świat niestety posłuchał kogoś innego. Też parę dni temu, parę dni temu do Izraela sprowadzono czerwone jałówki. Co to ma do znacze-, co to ma za znaczenie? No dla tych Żydów, którzy, którzy nie, nie przyjęli Jezusa, jest to coś, co jest, jest, wymaga się, aby można było poświęcić e, świątynię. Bo przecież jak wiecie, jak czytacie objawienie Jana, to e, przyjdzie pewien zły człowiek, antychryst, który obieca właśnie Żydom, że wybuduje, pomoże im w, w budowie trzeciej świątyni w Jerozolimie. I oni bardzo na to czekają. Jest instytut biblijny, przepraszam, nie biblijny, tylko jest instytut właśnie świątynny. I są różne inne stowarzyszenia, które wszystko robią, nie tylko się modlą, ale też i prawnie i, i starają się też jakoś naciskać politycznie, aby właśnie mogli rozpocząć budowę trzeciej świątyni. Wiemy, że im się to nie uda, aż do momentu, kiedy przyjdzie fałszywy Mesjasz, czyli Antychryst. I w tym momencie, i ta jałówka, jałówka już przybyła, przybyły jałówki z Teksasu dokładnie, jeśli one są czyste, to są gotowe do poświęcenia. Jeśli nie są jeszcze czyste, to jeszcze ta, ale one już przybyły, już się dość głośno na ten temat zrobiło, więc obserwujcie te wszystkie rzeczy, które się dzieją na świecie i e, moi drodzy, no jesteśmy już coraz bliżej, coraz bliżej przyjścia Jezusa, więc poznawajmy nasze korzenie wiary, pozna, poznawajmy wolę dla naszego życia i oczywiście, żeby nie było, to, że opowiadam o świętach biblijnych, to, że opowiadam o rzeczach, które są zapisane w Bożym prawie, to, jak to mówił apostoł, to nie prawo nas usprawiedliwia, to nie prawo nas zbawia, ale nikt inny jak Jezus Chrystus. Jednakże jeżeli jesteśmy włączeni do pewnego ludu, ludu Bożego, on ma swoje zadanie, on ma swoje zasady. Bóg jako największy władca ponad wszechświata, wszechświata, ma swoje, swój czas, kiedy chce się z nami spotkać i ten czas jest wyznaczony teraz, czyli na dzisiaj, na dwudziestego szóstego września i kolejny czas, ale taki już bardziej skupiony na refleksji, nawet na pokucie, jest wyznaczony na czwartego, z czwartego na piątego października. I ja zapraszam na kolejny program specjalny właśnie czwartego października, właśnie w godzinach takich po zachodzie słońca, czyli gdzieś chyba mniej więcej koło godziny osiemnastej trzydzieści. I wtedy wam powiem, jak Jezus wypełnił to święto, które nazywa się Dzień Pojednania. Przypomnę, jak wyglądało to w przeszłości, to święto, i jakie ono ma znaczenie profetyczne, ale to już czwartego października, więc zapraszam. Tak więc do zobaczenia w następnym programie. Cześć.